Umysł, nauka, emocje, motywacja, świadomość. Podcast psychologiczny. Podcast prowadzi Magdalena Juszczak. Zadanie realizowane przez Wyższą Szkołę Kadr Menedżerskich pod nazwą Prowadzenie badań psychologicznych dotyczących problemów występujących u dzieci i młodzieży wśród mieszkańców subregionu konińskiego i Wielkopolski, finansowane przez Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Dzień dobry, witam w kolejnym wideo podcaście psychologicznym. Naszym dzisiejszym gościem jest Przemysław Trawczyński, doradca zawodowy w Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie. I jak możecie się Państwo domyślać, tematem rozmowy będzie właśnie doradztwo zawodowe. Dzień dobry, Panie Przemysławie.
Dzień dobry.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
A ja dziękuję za zaproszenie.
Em, Dzisiaj sobie porozmawiamy o doradztwie zawodowym. E, Niejako będzie to kontynuacja wątku tematycznego, mm, który rozpoczęłyśmy z panią Anią Koziarską na temat preorientacji zawodowej, ale tym razem porozmawiamy sobie mm, o wyższym szczeblu, czyli o szkole średniej, e, szkole podstawowej i o doradztwie zawodowym em, u osób dorosłych. Ale zanim do tych tematów przejdziemy, chciałabym, żeby Pan przedstawił, powiedział kilka słów, czym w ogóle jest doradztwo zawodowe, jak Pan rozumie ten temat i, i Pan jako doradca zawodowy, em, żeby w kilku słowach właśnie na ten temat powiedzieć.
Zacznę od tego, że oczywiście można przytoczyć bardzo wiele cennych i trafnych definicji doradztwa zawodowego. W mojej opinii, i tak troszeczkę generalizując, można powiedzieć, że jest to forma wsparcia skierowana do osób w różnym wieku, osób, które potrzebują wsparcia w dziedzinie czy w sferze kreowania kariery zawodowej.
Mhm.
Tak naprawdę adresatem doradztwa są bardzo różne osoby, więc warto podkreślić, że jest to forma wsparcia, która jest wsparciem całożyciowym. Ten long life guidance to jest taka definicja yy, współczesna doradztwa zawodowego.
Mhm.
Yy, no i właśnie yy, warto zwrócić uwagę, że yy, doradztwo zawodowe nie kończy się na yy, etapie szkoły, tylko trwa przez całe nasze życie, włącznie z tym wiekiem przedemerytalnym, bo osoby, które są w jesieni swojego życia, coraz częściej są też aktywne zawodowo.
Mhm. Czy Pan uważa, że e, doradztwo zawodowe istotne i jest, i jest ważne i em, czy rekomendowałby Pan w ogóle korzystanie z usług doradcy zawodowego?
Myślę, że ta świadomość roli doradztwa i to zarówno na etapie szkolnym, jak i w ciągu całego życia zawodowego rośnie, to znaczy coraz bardziej jesteśmy chętni do tego, żeby z takiej usługi korzystać. Ona jest też coraz bardziej dostępna. Natomiast warto podkreślić, że takie skuteczne doradztwo zawodowe, ono ma taką zasadniczą rolę, żeby wspierać w harmonijnym, integralnym rozwoju zawodowym człowieka na każdym, tak jak powiedziałem, etapie życia. Ma być inspiracją do tego rozwoju, ma być również budowaniem takiego pozytywnego obrazu swojej przyszłości zawodowej. Więc myślę, że im bardziej ten współczesny rynek pracy jest zmienny, bo rzeczywiście w szalonym, w szalonym tempie zmienia się ta rzeczywistość rynku pracy, tym bardziej potrzebne i, i myślę, że tym ważniejsza jest rola tego doradztwa, poradnictwa zawodowego.
Mhm. To zacznijmy od tej szkoły podstawowej. Jak wygląda doradztwo zawodowe w szkole podstawowej?
Okej, na początku powiedziałbym o czymś, co może być trochę zaskakujące, a mianowicie doradztwo zawodowe na etapie szkoły podstawowej nie jest skierowane wyłącznie do uczniów.
Mhm. Mhm.
Wiele osób może to przyjąć z zaskoczeniem, dlatego że doradztwo zawodowe to również może być skierowane, jego adresatem mogą być również rodzice i bardzo często są, coraz częściej. Mogę tu na marginesie powiedzieć, że badania, które i w tym wymiarze ogólnokrajowym, czy też badania, które my przeprowadziliśmy jako Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie, wskazują, że ciągle za rzadko, czyli krótko mówiąc, niewiele szkół oferuje to wsparcie dla rodziców, a zapotrzebowanie jest.
Mhm.
My w centrum mamy okazję to zweryfikować, ponieważ zgłaszają się do nas bardzo często rodzice, którzy chcą swoje dzieci wesprzeć, nie potrafią, nie wiedzą, jak to zrobić, jeśli chodzi o wybór szkoły ponadpodstawowej czy szkoły wyższej.
Mhm.
W związku z tym na pewno należy stworzyć taką ofertę również dla nich. Jeśli chodzi, oczywiście adresatem są też doradcy zawodowi pracujący w szkołach, pedagodzy, rady pedagogiczne. My w centrum służymy pomocą temu szanownemu gronu. Natomiast oczywiście podstawowym odbiorcą jest uczeń. Na etapie klas jeden trzy, tak jak wcześniej dzieje się to w preorientacji na, wśród dzieci przedszkolnych, to jest głównie mm, zadanie budzenia takiej, tak, takiego zainteresowania światem zawodów, budowanie takiego zainteresowania też samym sobą, jeśli chodzi o poznawanie siebie.
Mhm.
Chociaż ten etap budowania większej samowiedzy, samoświadomości swoich zainteresowań, predyspozycji, naturalnych inklinacji, to jest ten etap właśnie siódmej i ósmej klasy szkoły podstawowej.
Mhm.
Tutaj też już są elementy rynku pracy, rynku edukacyjnego. No to są takie stałe, stałe tematy, które pojawiają się w podstawie programowej doradztwa zawodowego.
Mhm. E, I pewnie no, uczniowie na poziomie klasy ósmej też są przygotowani do podjęcia decyzji, co dalej, czy szkoła średnia, czy branżowa. Zakładam też, że takie, takie wybory są dokonywane. No i przejdźmy płynnie do kolejnego etapu, czyli szkoła średnia. Tutaj jest pewnie już bardziej poważnie?
Może nie tyle poważnie, co na pewno należy pogłębić wiedzę o, o właśnie o tym kontekście życia zawodowego, czyli o rynku pracy, o ważności kompetencji miękkich, dlatego że takim ważnym tematem i jednocześnie dla wielu młodych ludzi czymś zaskakującym może być to, że nie tylko te kompetencje i kwalifikacje zawodowe są istotne od samego początku życia zawodowego, ale właśnie kompetencje miękkie, społeczne, te, które wobec tego faktu, że rynek pracy jest bardzo zmienny, liczy się właśnie ten stopień elastyczności i dostosowywania się do tych zmian.
Mhm.
Więc, ale cały czas też pogłębiamy to samopoznanie młodych ludzi, żeby te, ten wybór tego, co się będzie działo tuż po zakończeniu szkoły, był jak najbardziej trafiony i, i przede wszystkim, żeby byli zdolni do, do dostosowania się właśnie do tej fluktuacji, do tej zmienności.
Mhm. E, a jak wygląda takie spotkanie z doradcą zawodowym? Jakie są elementy, y, stałe spotkań?
Jeśli chodzi o formy, no oczywiście my jako pracownicy centrum skupiamy się głównie na doradztwie grupowym, bo ono ze względu na ograniczenia czasowe i ze względu na to, że czy w szkole podstawowej, czy szkole średniej to jest taka główna forma, ze względu na to, że te dziesięć godzin doradztwa zawodowego w szkołach to jest no, niewielki wymiar czasowy, więc forma grupowa po prostu jest możliwa do realizacji.
Mhm. Mhm. Okej.
Natomiast w kontakcie indywidualnym staramy się przede wszystkim postawić na to, z czym przychodzi ta osoba, czyli ta indywidualizacja doradztwa polega na tym, że to nie ja decyduję o tym, co się w nim dzieje, ale z czym przychodzi ten młody człowiek, czy już dojrzały, bo może być to też osoba dorosła.
Mhm. Mhm.
Krótko mówiąc, skupiamy się na potencjale, na potrzebach, oczekiwaniach i na tym właśnie, z czym przychodzi ten młody człowiek.
Mhm.
Czyli takie na konsultacje indywidualne z doradcą można się no, umówić e, przez Centrum chociażby Wsparcia Rzemiosła e, i to jest e, najszybsze rozwiązanie?
Indywidualne doradztwo zawodowe jest dostępne oczywiście w różnych instytucjach.
Mhm.
To są i poradnie psycholo- pedagogiczno-psychologiczne, również pedagodzy szkolni też są przygotowani do tego, żeby najczęściej, żeby takiego wsparcia udzielić. U nas w centrum mamy też, co prawda wcześniej mieliśmy ustalone dyżury, teraz jesteśmy do dyspozycji po wcześniejszym się umówieniu, ale są też różnego rodzaju eventy edukacyjne, w trakcie których dostępny jest doradca zawodowy. Takim przykładem się posłużę. Wielkopolskie Targi Edukacyjne to są trzy dni, kiedy kilkunastu doradców zawodowych pracuje przez cały dzień, od rana do wieczora i zarówno młodzi ludzie, jak i ich rodzice, nauczyciele mogą z tego skorzystać.
I czy takie wydarzenia cieszą się zainteresowaniem? Dużo macie Państwo, e, powiedzmy, klientów na takich targach?
Jeśli chodzi o te eventy, to cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Mhm.
Szczerze powiedziawszy, doradca po kilku dniach takiej pracy powinien iść na urlop, ale to bierze się z tego, że w ciągu jednego dnia możemy spotkać w, takie, w, takiej, w trakcie takich spotkań nawet około trzydziestu osób.
Bardzo dużo.
Tak, co i ta presja czasu trochę może utrudniać, ale cieszy to zainteresowanie i to, że rzeczywiście i młodzi ludzie, i tylko, i nie tylko chcą z takiego wsparcia korzystać.
Mhm. Teraz była mowa o konsultacjach, o spotkaniach indywidualnych, ale powiedział Pan też o tych em, zajęciach grupowych. I jak one wówczas wyglądają?
To oczywiście głównie zależy od samego doradcy, jakimi metodami lubi pracować, jakie uważa za skuteczne.
Mhm.
Ja osobiście jestem przekonany, po pierwsze co do, do zasady, że trzeba ją dostosować też do grupy i nie tylko wiekowej, ale tego, jaki charakter ma spotkanie. Na pewno w związku z tym, co dzieje się we współczesnej edukacji, skuteczne są formy interaktywne, wciągające młodzież w pewnego rodzaju interakcje, gdzie budzimy ich zainteresowanie i zaangażowanie. Dlatego sprawdza się po pierwsze taka metoda jak drama, jak rywalizacja, wszelkiego rodzaju konkursy. No i oczywiście, co jest charakterystyczne dla pokolenia Z, cenne są wszelkie metody z wykorzystaniem nowych technologii, czyli narzędzi cyfrowych, gogle V R, czy, czy chociażby różnego rodzaju aplikacje dostępne na telefon czy na komórkę. Bardzo często w doradztwie grupowym używamy tego, żeby młodzież wciągnąć w tą zabawę i grę, z takim właśnie pożytecznym skutkiem, jakim jest pomoc w sprawach, w kwestiach zawodowych.
Mhm. Mhm. Czyli metody są dostosowywane cały czas, zmieniają się, są modyfikowane, żeby jak najlepiej trafić do tych młodych ludzi, no ale też do, do osób dorosłych. Ym, a jak pan ocenia w ogóle skuteczność działań doradcy zawodowego, tak z perspektywy swojego, swojego doświadczenia zawodowego, doświadczenia kolegów, koleżanek?
Mówimy o szkolnym doradztwie zawodowym.
Tak, tak, tak.
Otóż na pewno jest faktem, że jest tu wiele do zrobienia i ta świadomość roli doradztwa musi być cały czas, że tak powiem, przedmiotem pracy doradców zawodowych.
Mhm.
Natomiast mieliśmy taką okazję w naszym badaniu, które przeprowadziliśmy dwa lata temu, a w ubiegłym roku powstała publikacja na podstawie tych badań, troszkę się temu przyjrzeć. I teraz na pewno krytycznie trzeba podejść do takiej danej, czy do takiego faktu, który został uwidoczniony w tych badaniach, że młodzi ludzie owszem kojarzą, że mieli zajęcia z doradztwa zawodowego, ale dużo rzadziej brali pod uwagę w swoich wyborach, w swoich planach, głównie w wyborze szkoły średniej, to, co przekazał im doradca. Taką pierwszą przesłanką, pierwszym czynnikiem, który przyczynia się do tych wyborów szkoły, mówię teraz o szkołach podstawowych, do wyboru szkoły ponadpodstawowej jest rodzic, rówieśnik, ewentualnie ktoś krewny, ktoś z rodziny z najbliższego otoczenia, a dopiero w dalszej kolejności doradca zawodowy.
Mhm.
Jeśli dobrze pamiętam, to zaledwie trzydzieści procent, czy niewiele ponad trzydzieści trzy procent przebadanych przez nas uczniów wskazało, że doradca zawodowy pomógł im w wyborze szkoły ponadpodstawowej. Więc to jest taki przykład, że jest tutaj wiele do zrobienia.
Mhm.
Ale nie oznacza to wcale, że, że jest bardzo źle, bo coraz więcej, coraz więcej jest doradców zawodowych, którzy są dobrze przygotowani, którzy poświęcają też z pasją czas swoim uczniom, którzy pogłębiają też swoje kwalifikacje. My w centrum mamy okazję to fajnie obserwować, ponieważ mamy klub doradców, w którym jest, który sprawia, że jesteśmy w takim permanentnym kontakcie z tym środowiskiem i mm, widać, że nie brakuje osób, które o tę efektywność doradztwa potrafią zadbać.
Mhm. Tak to wygląda na, na podstawie wyników badań. E, tak wygląda sprawa w szkole podstawowej, a szkoła średnia? Trochę odmiennie?
Myślę, że jest dość podobnie. To znaczy my badania dotyczące doradztwa w szkołach średnich, w szkołach, w szkołach podstawowych, ale tylko tych, które realizują kształcenie zawodowe, mieliśmy też okazję przeprowadzić y, kilka lat temu w ramach y, realizowanego przez nas projektu i tam wyniki były podobne.
Okej. Mhm. Mhm.
To znaczy ciągle jednak tym pierwszym doradcą zawodowym młodego człowieka jest rodzic, dlatego nie bez kozery i nie bez przyczyny tutaj wspomniałem e, o takiej ważności też wspierania rodzica, pedagogów, nauczycieli, bo e, rzeczywiście młodzi ludzie, po, po pierwsze chyba dlatego, że tego doradztwa jest niewiele, bo musimy mieć świadomość, że młodzież ma zaledwie dziesięć godzin, również na tym etapie szkoły średniej do dyspozycji.
Mhm. No to bardzo mało.
Tak, tak. I w związku z tym efektywność y, automatycznie no, nie jest taka, jak, jakiej byśmy chcieli.
Mhm. Mm, Ale to też bardzo istotne jest to, o czym Pan powiedział, że, że ta, te, te konsultacje z rodzicami są ważne, z pedagogami, no bo tak, faktycznie dzieci czy uczniowie starsi też kierują się tym środowiskiem swoim rodzinnym i rówieśniczym. I dobrze jest też porozmawiać, skonsultować to ze specjalistami. A właśnie, czy wśród rodziców i pedagogów jest duże zainteresowanie takimi spotkaniami? Czy to dopiero raczkuje ten temat?
Myśl, Myślę, że coraz większe. My mamy takie, taką okazję w centrum sp- sprawdzać to nie tylko właśnie w tej takiej codziennej pracy w centrum, kiedy osoby same się zgłaszają do, do nas, bo, bo tych zgłoszeń jest stosunkowo niewiele ze względu na to, że my też mamy ograniczony czas, jaki na to możemy przeznaczyć.
Mhm.
Ale z takich informacji, które otrzymujemy z różnych instytucji, czyli czy z poradni psychologiczno-pedagogicznych, które też z nami współpracują, dzięki Bogu jest, jest tych kontaktów coraz więcej.
Super. To też jest bardzo ważna informacja dla naszych widzów. Bo jeżeli Państwo jesteście na etapie wraz ze swoimi dziećmi wyboru szkoły i dalszej, dalszej kariery, to możecie liczyć na wsparcie Pana Przemysława, Pani Ani, a także wszystkich pracowników Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia strony, do odwiedzenia w bezpośrednim kontakcie Państwa.
I zaglądania do naszych social mediów.
I podlinkujemy social media i, i Pana Przemka i Centrum. A tymczasem bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Dziękuję i Państwu również dziękujemy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do widzenia.